No, nieźle. A komputer znajduje się obecnie w stanie spoczynku. Tak więc cześć, z tej strony Fawoniusz, spocony jak widać. I teraz w filmie, w którym pokażę wam, jak zadbać o swój komputer, jak go czyścić, wymienić pastę termoprzewodzącą. Słuchajcie, bałagan jest, wiem o tym doskonale, jednakże prawdę mówiąc nie miałem w planie tego materiału. Jedynie sprawdziłem, ile stopni ma komputer, zrobiłem parę stres testów i po prostu się załamałem. Ponieważ jest po prostu dramat! Dramat! A że jest jeszcze fala upałów, no to piękne kombo. Ja mam w domu, w tylko pokoju dwa komputery, czasami jeszcze włączę laptopa, ale to już małe piwko w porównaniu z tym, co widzieliście na termometrze. Tyle stopni podczas stanu spoczynku, ten komputer naprawdę bardzo mocno się grzeje. A zresztą nawet jak tutaj przyłożę rączkę, to jest po prostu dramat. I to chyba nawet nie jest wina samego chłodzenia, tylko faktycznie już 2 miesiące temu czyściłem ten komputer, a pasty termoprzewodzącej nie wymieniałem nigdy. Podobnie zresztą z drugim komputerem, obecnie wyłączonym. A również będę tam wymieniał pastę termoprzewodzącą i głównie pokażę Wam ten drugi komputer, jak mniej więcej można zbić nieco temperatury w przestarzałym blaszaku. No oczywiście dwa monitory, które mogę wyłączyć, żeby zaoszczędzić nieco na stopniach, chociaż one się za bardzo na całe szczęście nie grzeją. Ten się bydlak grzeje, ale on akurat teraz nie pracuje, więc co? Chyba czas otworzyć puszkę Pandory. I może w takim razie zacznijmy od samego początku. Jak widzicie, te komputery już nawet z zewnątrz są niesamowicie zakurzone, więc myślę, że na dzień dobry można by to na spokojnie naprawić. O, tu nie wyłączyłem jednak tego monitora. So, idę po odkurzacz. Już leciutko odsyfiłem obydwa komputery i w pewnym momencie mogliście zobaczyć, dlaczego warto. No niestety teraz pod spód nie zajrzę, jednakże zasilacz faktycznie potrafi naprawdę mega dużo kurzu w siebie wciągnąć. Więc chyba teraz czas przejść do następnej jakby formy odkurzania, ale to już bardziej na odwrót i nie tutaj na pewno, bo nie chcę mieć całego biura i że tak to ujmę w kurzu. W takim razie witam Was na moim balkonie. Jest tutaj zarówno mój komputer główny, jak i komputer poboczny.
Oraz główna broń do walki z kurzem, czyli sprężone powietrze. Aczkolwiek jest tutaj też moja broń pomocnicza, czyli odkurzacz z dość dobrą do tego końcówką. Aczkolwiek i tak to do końca nie wystarczy i tak będę musiał tego sprężonego powietrza nieco użyć. O, jedno psiknięcie i już karta graficzna wygląda zupełnie inaczej. Swoją drogą też możecie sobie porównać, jak wygląda wnętrze tego komputera, który odkurzałem dawniej, niż ten komputer, który odkurzałem jakby wcześniej. Jednakże różnica tu jest taka, że ten komputer nie ma żadnego filtru przeciwkurzowego, czy jak to na niektórych aukcjach jest napisane, <laughs> przeciwpyłkowego. Myślę, że czas przejść do odkurzania. I tutaj chciałbym rozwiać pewne wątpliwości, ponieważ mogliście się w internecie natknąć na opinię również fachowców, iż nie wolno odkurzać komputerów od środka za pomocą odkurzacza. Jest w tym ziarnko prawdy, jednakże przybliżmy sobie nieco argumenty za. Po pierwsze, metalowa końcówka nigdy nie jest wskazana w komputerze, zawsze może dojść do jakiegokolwiek przepięcia. W ogóle nawet jeżeli byście gwoździem przejechali przez płytę główną, to nie jest to najlepsze rozwiązanie, nie tylko dlatego, że możecie ją porysować, ale również dlatego, że na tym gwoździu może być zgromadzona energia elektryczna. Podstawę fizyki. W moim natomiast wypadku ja używam specjalnej plastikowej końcówki, a i sama rura też jest plastikowa, dlatego w tym wypadku nie ma o to obaw. W drugim wypadku trzeba przestrzegać zasady. Nie dotykamy odkurzaczem płyty ani żadnego podzespołu znajdującego się w komputerze, gdyż możemy go po prostu uszkodzić. Lekko przejedziemy po jakiejkolwiek ścieżce na płycie głównej i płyta główna jest do naprawy. Dlatego tutaj warto zapamiętać te dwie złote zasady. Zero metalu w końcówce odkurzacza i nigdy nie dotykamy podzespołów. Dobrze, w takim razie przyszedł to już moment, w którym będę wymieniał pastę termoprzewodzącą na procesorze, tak właściwie między procesorem a chłodzeniem. Może na początek zrobię sobie nieco miejsca i odepnę zasilanie CPU. O, od razu lepiej, od razu się zwiększa przestrzeń robocza. I co trzeba przede wszystkim zrobić, to też wypiąć wentylator, tak żeby no, po prostu już jakby nie przeszkadzał podczas nawet czyszczenia całego procesu, miałem powiedzieć, <laughs> czyszczenia całego IHS-a. To jest akurat platforma AM3, tak więc tutaj wystarczy jedynie odpiąć Ten oto wichajster i można chyba będzie... A nie, to jeszcze trzeba dosunąć do przodu. Już można zdjąć całe oto chłodzenie. No, jak widzicie, w ogóle sam sposób nałożenia tego chłodzenia był trochę dramatyczny, ponieważ no, nie ma tutaj za dużo pasty termoprzewodzącej. Na środku trochę brakuje, chociaż nie, na środku jest rzeczywiście na kulerze się przykleiła. To też teraz czas wyczyścić całość. Do usunięcia tej zaschniętej, jakby nie było, warstwy pasty termoprzewodzącej posłuży nam alkohol izopropylowy. W tym wypadku jest to IPA, IPA Plus nawet, od Kontaktu, termopasty. Jest to już preparat zaufany, dlatego też nie boję się go użyć. Wystarczy psiknąć nieco na procesor. Tyle na spokojnie wystarczy. No i po prostu zatrzeć. Jeszcze za moment przetrę to jeszcze raz. Cały procesor AMD A8 7600, jak teraz możecie zauważyć, póki co, o, gładziutka powierzchnia. Mogę to jeszcze jakoś tak dotykać. No oczywiście też trzeba będzie wyczyścić nieco cooler. No i jeszcze troszeczkę pasty zeszło. No ale to już rzeczywiście są takie, można powiedzieć, niedobitki. No i mamy bardzo ładnie wyczyszczony IHS procesora oraz równie ładnie wyczyszczone chłodzenie również procesora. Teraz wystarczy to odciągnąć. Dobrze mówię? Chyba tak. To cisnąć. Założyć. Przede wszystkim. Kurde, no tak, ja jestem debilem, bym położył chłodzenie bez nowej pasty termoprzewodzącej. No i oczywiście należy też nałożyć nową pastę termoprzewodzącą. W moim wypadku będzie to E1 od Cooler Mastera. Ja mam taką metodę, że po prostu wrzucam troszeczkę pasty po mniej więcej takiej powierzchni na procesorze. Ok, resztę wytrę, żeby nie było, że mi zaschnie końcówka. I później to rozprowadzam za pomocą szpatułki. Wiele osób powie, że ta pasta później zostaje na tej szpatułce, to się troszeczkę marnuje, ale zdecydowanie wolę coś takiego niż jakby ta pasta miała nie dotykać pewnej części procesora. A tak to mam pewność, że nawet po rogach ta pasta będzie rozprowadzona, w razie czego również zejdzie nieco poza IHS procesora. Ta pasta to nic się dziać nie będzie. Widzicie, teraz dałem troszeczkę za mało tej pasty, to nie ma najmniejszego problemu, żeby jej dołożyć.
I myślę, że to powinno wystarczyć. Teraz oczywiście trzeba zamontować chłodzenie. O. Docisnąć do przodu. No i oczywiście zabezpieczyć. Op. Już nawet jakbym miał wątpliwości, to nie będę sprawdzał pod tą pastę termoprzewodzącą, czy dobrze się rozprowadziła, czy nie, ponieważ musiałbym ją wtedy wymienić. Muszę na czuja później zobaczyć. No i jeszcze tylko zasilanie procesora. W ogóle mam trochę spocone łapy, w ogóle jestem trochę spocony, więc trochę obawiam się, że tutaj zaraz jakaś kropla spadnie na płytę główną, to wtedy byłby po prostu dramat, więc się zaraz wytrę. No słuchajcie, jestem niemalże od razu po testach obciążeniowych tego komputera i faktycznie jest całkiem dobrze. Temperatury w cyferkach znacznie spadły, więc wygląda na to, że całość się opłaciła. Jednakże obudowa nadal niesamowicie się nagrzewa z tego powodu, że w samej obudowie nie ma żadnej rotacji powietrza. Z przodu ani z tyłu nie ma wentylatorów, no co jest błędem przy takim procesorze. Co prawda nie jakimś super strasznym, jednakże ała, no nagrzewa się nieźle. Na procesorze jest bardzo ładnie, no ale dookoła no niestety, ale jest żarówa. Dlatego w ostatnim wręcz momencie pomyślałem sobie, że warto by dołożyć taki oto wentylatorek. Jest to wentylator notabene z komputera, który dostałem ze szkoły, którego notabene teraz już nie używam. Zresztą kto by się dziwił. I teraz tak, w którą stronę go należy montować? Będę musiał zobaczyć, w którą stronę się kręci. Kurzu niestety tutaj nie uświadczę. Obawiam się, że będę musiał odwrócić jakby całą pasę, więc na razie podepnę to tylko testowo. Wentylator bardzo, bardzo delikatnie w tą stronę dmucha powietrze, dlatego też będę go musiał umocować w taki sposób. Aczkolwiek jest naprawdę bardzo, bardzo delikatny, więc nawet prawdę mówiąc nie wiem, czy zasilacz więcej nie da. Ogółem to wentylator jest przymocowany obecnie tylko jedną śrubką. Pozostałych nie jestem w stanie przykręcić z tego względu, że wentylator jest nieco za duży na tą obudowę. Mam wrażenie, że jest to wentylator, no w ogóle trochę zakurzony, zaraz to jeszcze przetrenuję sprężonym powietrzem, 90 cm, Chyba, bo tego nie jestem pewien, a sama obudowa jest 80 centymetrowa, ja nie mogę, milimetrowa oczywiście. Sama obudowa ma tutaj 80 mm. Ewentualnie jeszcze na obudowie, jednakże tutaj są 120. 120 niestety nie mam, znaczy mam dwie w moim głównym komputerze. To będę tam też chyba będę musiał jakieś wentylatory dodać. Zobaczmy, czy to w ogóle będzie działało. O. Bardzo czekajcie. Ja pierdolę, zamontowałem na odwrót. No, cyrkulacja chyba jakoś lepiej się dogada z samym procesorem. Takie mam przynajmniej wrażenie. Co prawda kabelki wyglądają dość spartańsko. No i powiedzmy sobie szczerze, cała ta budowla jest dość spartańska, a ta buda w sumie wraz z płytą główną, wraz z procesorem i w ogóle z całym osprzętowaniem jest już naprawdę bardzo spartańska do użytku codziennego. Jeszcze mógłbym kabelki tutaj jakoś ogarnąć. Autofokus oczywiście się włącza, ale powiedzmy, że to już za dużo nie zmieni. Jeszcze raz tylko przypomnę, że zajmowałem się dwoma komputerami. Zajmijmy się na początku komputerem głównym, gdzie na początku przed optymalizacją temperatura dobijała 82 stopni na procesorze, natomiast bez obciążenia było to zaledwie 41 stopni. No, dość sporo. Natomiast po optymalizacji pod obciążeniem było tylko 71 stopni. Nadal jest to dość dużo, ale przeskok jest znaczący 11 stopni na rdzeniu. Natomiast ciekawiej robi się w przypadku komputera bocznego, ponieważ pod pełnym obciążeniem było 60 stopni, ale z zaznaczeniem, iż procesor zaczynał wtedy tracić wydajność, tak zwany efekt throttlingu. Bez obciążenia natomiast było to 19 stopni. No, znośnie, natomiast widać, że pod obciążeniem chłodzenie nie wydalało. Po optymalizacji jednak procesor pod pełnym obciążeniem nie przekroczył granicy 53 stopni. No i oczywiście throttling zniknął. Natomiast bez obciążenia 13 stopni i 6 stopni różnicy na rdzeniu. Po dodaniu wentylatora temperatura bez obciążenia się nie zmieniła i nadal utrzymywała się na poziomie 13 stopni. Natomiast pod obciążeniem temperatura spadła o kolejne 2 stopnie do 51. Co za tym idzie, po pełnej optymalizacji mamy prawie 10 stopni różnicy, a biorąc pod uwagę throttling, mogłoby ich być naprawdę o wiele więcej. Tak więc to tyle. Czy było warto? Według mnie absolutnie tak, ponieważ jeszcze tylko powiem, co ja odczułem, a czego nie uwzględniłem w liczbach. Temperatury na samej obudowie komputerów się zdecydowanie zmniejszyły, jest zdecydowanie lepiej. Teraz już nawet pod obciążeniem nie wywala mi kompa, kiedy mam ustawione chłodzenie wentylatorów w obudowie na minimum, więc uważam, że no jest wynik absolutnie pozytywny. Jak widzicie, w ogóle jestem tutaj w małej rozsypce, nawet papier toaletowy tutaj na biurku siedzi. Ja nim rzucę, bo teraz to ma być drogi towar ponoć, bo okazało się, że końcówka się źle nagrała i wysypuje mi za każdym razem program do montażu. Notabene, no, mogę wam pokazać, że tak to mniej więcej wygląda, więc patrząc na to, możecie zostawić łapeczkę w górę za to, że się staram, za to, że dla was to wszystko robię, za to, że kilka godzin spędziłem na montażu. No a ja się z wami żegnam. Tak jak powiedziałem, like, sub. A ja życzę wam miłego dnia i niskich temperatur na procesorze. Pieski również się z wami żegnają. Cześć!